To jest program Michał Rachoń, jedziemy. Jesteśmy na antenie Republiki. Z nami jest Adam Bielan, poseł do Parlamentu Europejskiego, Prawo i Sprawiedliwość, Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy. Yy, jeszcze wczoraj w Rzymie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Tak, jeszcze wczoraj widzieliśmy się w Rzymie na świetnej imprezie Braci Włochów.
Panie pośle, zacznijmy może od, bo za chwilę porozmawiamy o tym, co wydarzyło się w Rzymie, bo mam wrażenie, że kontekst jest bardzo ciekawy. Ryszard Kalisz w rozmowie z Jackiem Żakowskim przedstawia scenariusz, w którym no w zasadzie wybory prezydenckie nie byłyby wyborami prezydenckimi. On nie przesądza w tej rozmowie, bo raz mówi, że trzeba rozpisać nowe wybory, później mówi, że, że, że nie trzeba rozpisywać nowych wyborów, ale mówi o tym, że względem pani prezes Sądu Najwyższego należy zastosować przepisy kodeksu karnego, popełnia delikt konstytucyjny, sugeruje Trybunał Stanu. Kiedy Jacek Żakowski pyta o zamykanie sędziów, on mówi nie, nie, ale chwilę później to potwierdza. A koniec końców mówi, że władza wykonawcza, którą wykonywać ma marszałek Hołownia bądź ktokolwiek inny, ma wprowadzić zestaw ustaw, przepisów, które w trzy miesiące wprowadzą nowy system polityczny, a wybory prezydenckie zostaną uznane za niebyłe. Taki jest z tego wniosek. Co pan na ten temat sądzi? Co sądzi na ten temat Prawo i Sprawiedliwość?
No to jest y, klasyczna definicja zamachu stanu. Y, myślę, że jak się wczyta w sondaże, które były publikowane w piątek przy okazji rocznicy zaprzysiężenia rządu Tuska, gdzie zdecydowana większość Polaków jest już w obozie przeciwników tego rządu, gdzie na pytanie, czy żyje się Polakom lepiej czy gorzej niż rok temu, szesnaście procent odpowiada lepiej, czterdzieści cztery procent odpowiada, że gorzej. To są fatalne sondaże dla rządu, fatalne oceny rządu, a wiemy, że wybory prezydenckie będą oceną gabinetu Donalda Tuska, czy to się komuś podoba, czy nie. To, to jest powód paniki, która zapanowała po drugiej stronie. Jestem przekonany, że dzisiaj po raz pierwszy od osiemdziesiątego dziewiątego roku możemy mieć po, przede wszystkim do czynienia z fałszowaniem wyborów na wielką skalę. Dlatego tak bardzo ważny będzie wielki ruch kontroli wyborów. Mówił o tym wczoraj bodaj profesor Andrzej Nowak. W pełni się zgadzam ze słowami pana profesora. No a jeżeli te fałszerstwa nie wystarczą, to będziemy mieć do czynienia z takimi scenariuszami, o których mówi Kalisz Żakowskim. Ta rozmowa jest o tyle absurdalna, że oni sugerują, że wyniki wyborów nie będą uznane. Tam cały czas oczywiście pada nazwisko Trzaskowskiego, ale doskonale obaj panowie wiedzą, że na zwycięstwo Trzaskowskiego w tych warunkach może się nie zanosić.
Ale Izba, która ma, Izba Kontroli Nadzwyczajnej, która ma oceniać, czy wybory przebiegły prawidłowo, czy nie, to jest ta sama izba, która oceniała wybory parlamentarne, w wyniku których Tusk został premierem, a Hołownia marszałkiem Sejmu. Więc idąc tym tokiem myślenia, wybory parlamentarne nie są ważne, a rząd i...
Ale Ryszard Kalisz w tej rozmowie sugeruje, że wybory roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jego zdaniem też w ogóle nie były wyborami równymi. Mówi, że odebranie subwencji czy pieniędzy partii Prawo i Sprawiedliwość nie zmienia sytuacji, no właśnie równości tych wyborów, ale bo mówi pan, że ta rozmowa jest absurdalna, ale ja myślę, że ona nie jest absurdalna. Ja myślę, że ona ma jednak pewną zimną bolszewicką logikę, bo ten wywód, który opiera się na fundamentalnych kłamstwach, które mówią o niekonstytucyjności instytucji, których niekonstytucyjności nikt nie stwierdził poza instytucjami unijnymi, opisuje scenariusz, w którym nie mają znaczenia głosy wyborców i nie ma znaczenia, czy wybory będą sfałszowane, czy nie sfałszowane, bo oni mają plan załatwiania tego stopień wyżej.
Obaj widzieliśmy się wczoraj w Rzymie z George'em Simonem, czyli liderem partii A U R. Zresztą pan przed chwilą pokazywał fragmenty rozmowy z tym politykiem. Przypomnijmy widzom, jak, z, z jaką absurdalną sytuacją mieliśmy do czynienia w Rumunii. Tam w poniedziałek między pierwszą a drugą turą Trybunał Konstytucyjny uznał ważność pierwszej tury, żeby w piątek, w momencie, kiedy zaczęło się głosowanie podczas drugiej tury, bo zaczęli głosować Rumuni mieszkający za granicą, stwierdzić, że jednak ta pierwsza tura była nieważna i unieważnić cały proces wyborczy w momencie, kiedy zaczęli Rumuni już głosować w drugiej turze. I te, te decyzje Trybunału Konstytucyjnego zostały ochoczo poparte przez władze Komisji Europejskiej, również przez Donalda Tuska, który natychmiast na Twitterze poparł to, co się wydarzyło w Rumunii. To jest testowanie tego, co można zrobić w jeszcze większym, dużo ważniejszym dla architektury europejskiej kraju, jakim jest Polska. I powtarzam, musimy być gotowi na wszystkie scenariusze. Po pierwsze na próbę fałszowania wyborów w komisjach wyborczych, po drugie na próbę unieważnienia wyniku wyborów, jeżeli wygra nie ten kandydat, który ma wygrać, czyli nie Rafał Trzaskowski.
Ryszard Kalisz zapowiada, choć no znowu dialektycznie po bolszewicku raz mówi to, potem mówi coś innego, no ale w razie czego może zawsze odwołać się do jednej albo drugiej wypowiedzi, kiedy Jacek Żakowski pyta o de facto o aresztowanie pierwszej prezes Sądu Najwyższego, to Kalisz mówi nie, nie, a chwilę później mówi, że przecież to jest oczywiste, że, co jest zresztą nieprawdą, ale Ryszard Kalisz mówi, że jest oczywiste, że sędzia, prezes Sądu Najwyższego łamie przepisy kodeksu karnego i popełnia delikty konstytucyjne i że należy ją pociągnąć za to do odpowiedzialności.
Ryszard Kalisz bierze już od dłuższego czasu udział w decyzjach bezprawnych, decyzjach Państwowej Komisji Wyborczej zmierzających do tego, żeby odebrać Finansowanie największej partii opozycyjnej i dzisiaj może popełnić przestępstwo z artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, jeżeli nie uzna decyzji Sądu Najwyższego w sprawie sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnijmy, że w ciągu ostatniego miesiąca Państwowa Komisja Wyborcza uznała decyzję Sądu Najwyższego tej samej Izby w sprawie Konfederacji oraz w sprawie Porozumienia Jarosława Gowina. Nie ma absolutnie żadnych argumentów, żeby nie uznać tej decyzji, poza argumentami politycznymi. I myślę, że Ryszard Kalisz wypowiada się tu już bardziej, zdecydowanie bardziej jako polityk, który za wszelką cenę chce utrudnić życie opozycji, a w przypadku wyborów prezydenckich nie dopuścić do władzy niewłaściwego kandydata, a nie jako prawnik.
W tych wypowiedziach pojawiają się również sugestie dotyczące tego, że to marszałek Hołownia bądź ktoś inny, tam również w tej rozmowie pojawiają się te elementy, będzie miał przeprowadzić serię ustaw. Jacek Żakowski pyta, czy te ustawy są już gotowe, co jest w ogóle bardzo ciekawym pytaniem. To jest w ogóle ciekawe pytanie, bo jeśli ktoś takie ustawy pisze już teraz, to znaczy, że ten plan faktycznie jest realizowany. Wszystkich, którzy mają na ten temat wiedzę, zachęcamy do kontaktu z Telewizją Republika, chętnie o tym powiemy. No a to wskazuje na to, że, że muszą być prowadzone jakieś jeszcze działania, no bo trzymiesięczny okres na przeprowadzenie tego rodzaju ustaw jest z jednej strony wystarczający, no ale z drugiej strony może być w pewnym sensie nieodwracalny politycznie.
Powtarzam, to jest obawa przed decyzją Polaków, to jest obawa, że zostanie wybrany przez Polaków nie ten kandydat, który powinien być wybrany, i to jest odebranie Polakom prawa decydowania, kto jest głową państwa i przekazanie tej decyzji do grona właśnie kilku polityków, dziennikarzy, którzy snując tego rodzaju scenariusze de facto przeprowadzą w Polsce zamach stanu. To jest zepchnięcie, to jest wypchnięcie nas z Europy, zepchnięcie nas na pozycję Łukaszenki i Białorusi. Bo Łukaszenka i Białoruś właśnie mają tego rodzaju status. To Łukaszenka fałszuje wy-, wybory w, na Białorusi, to Łukaszenka rządzi wbrew e, prawu.
Panie pośle, dzisiaj na pierwszej stronie, żeby nie powstało wrażenie, że my odnosimy się tylko i wyłącznie do jakiegoś jednego, różne rzeczy można usłyszeć na antenie Tok F M, można usłyszeć, że płci jest więcej niż dwie, tylko jest ich na przykład pięćdziesiąt, no ale to nie jest tylko i wyłącznie jedna redakcja. W innej redakcji tego samego koncernu, w Gazecie Wyborczej, na pierwszej stronie dzisiaj hakerska akcja Głosuj na PiS. Na pierwszej stronie opisane dwie sytuacje działań badanych przez A B W z ciszy wyborczej albo tuż przed ciszą wyborczą ostatnich wyborów, gdzie czy to seria no, wielu set tysięcy es em esów, czy wyświetlanych ogłoszeń w galeriach handlowych jest przedstawiona jako no, działania rosyjskiego wywiadu z sugestią taką, że na korzyść Prawa i Sprawiedliwości, żeby było jasne, tu jest napisane, że Prawo i Sprawiedliwość tych działań nie prowadziło, ale że prowadzili je Rosjanie i że Prawo i Sprawiedliwość było poszkodowane, no ale problem trzeba zbadać, przecież to jest oczywiste podprowadzenie pod scenariusz, o którym tu rozmawiamy.
Powtarzam, te sondaże, które przytoczyłem dotyczące oceny rządu Donalda Tuska zaledwie po roku jego działania. Pamiętajmy, że w polskich warunkach z reguły ten pierwszy rok to jest taki miesiąc miodowy, kiedy rządy z reguły zyskują poparcie, a nie je tracą. Te sondaże pokazują, że wybory prezydenckie będą bardzo e, ciężkie dla obecnego obozu rządowego i nie dziwi mnie, że w tej chwili są realizowane rozmaite scenariusze na wypadek porażki. Natomiast te scenariusze, o których mówił Kalisz, czy ta, to przygotowanie, którym pisze Gazeta Wyborcza, to są scenariusze, które przesuwają nas zdecydowanie w kierunku Azji Środkowej i zabierają nas z Europy. Mam nadzieję, że Polacy nie pozwolą Tuskowi na skręcenie wyborów.
Panie pośle, rozmawialiśmy również o, o sprawach, w pewnym sensie o tych sprawach również dyskutowali uczestnicy konferencji, która zakończyła się w Rzymie. Konferencji organizowanej od lat takiego, można powiedzieć, europejskiego C PAC-u. Konwencji, która jest ni to festynem, ni to bożonarodzeniowym kiermaszem, ale jednak bardzo ważną, nowoczesną konferencją polityczną, w której bierze udział przez cały tydzień tysiące ludzi i polityków z całego świata.
Tak, to jest konferencja, którą Giorgia Meloni organizuje od dziewięćdziesiątego ósmego roku, a więc zaczęła ją organizować, zanim za-, utworzyła partię, która dzisiaj rządzi Włochami, partię Bracia Włosi. To jest najważniejsza konferencja dla Giorgi Meloni, dla jej środowiska, konferencja programowa. I no, to jest symboliczne, że głównym mówcą na tej konferencji w tym roku był Mateusz Morawiecki, rok temu Elon Musk, w tym roku Mateusz Morawiecki podczas przemówienia, jak relacjonowała między innymi Telewizja Republika, pani Meloni zapowiedziała ustąpienie z funkcji szefowej europejskich konserwatystów i reformatorów, przekazała pałeczkę Mateuszowi Morawieckiemu. To, co było bardzo budujące, to rzeczywiście dziesiątki tysięcy ludzi, których widzieliśmy w namiotach rozstawionych w centrum, historycznym centrum Rzymu, mnóstwo też dzieci, ale przede wszystkim te panele, w których braliśmy udział, też występowałem z paneli, pokazują, że idee konserwatywne są bardzo żywe we Włoszech, a Włochy są jednym z najważniejszych krajów Unii Europejskiej, państwem założycielem Unii Europejskiej, trzecią co do wielkości gospodarką Unii. Włoch się nie da ominąć, tak jak próbowano przez całe lata omijać Polskę czy Węgry. Mam nadzieję, że polska prawica również wkrótce do, wróci do władzy w Warszawie i będziemy w stanie zbudować sojusz, który będzie w stanie skutecznie z-, zawrócić z tej fatalnej drogi, którą kroczy dzisiaj Unia Europejska.
W trakcie wystąpienia Giorgi Meloni pojawiał się zestaw zagadnień, które również są zagadnieniami dyskutowanymi w polskiej polityce, w amerykańskiej polityce. Zielony Ład, kwestia opodatkowania klimatycznego, działalności przemysłowej, kwestia nielegalnej imigracji, kwestia no chociażby tego, do czego odwoływała się bezpośrednio Giorgia Meloni w swoim wystąpieniu, również tego szaleństwa L G B T, ideologii woke. To są sprawy, które dziś no, w ogromnym stopniu ludzi dotykają. Jak pan na to patrzy? To jest zestaw bardzo podobnych problemów, o których dyskutują włoscy politycy.
Tak, bo y, oni muszą mierzyć się z tymi samymi absurdami, z tymi samymi regulacjami Unii Europejskiej. W wyniku Zielonego Ładu dzisiaj ceny energii na kontynencie europejskim są najwyższe na świecie. W momencie, kiedy do władzy w Stanach Zjednoczonych dochodzi Donald Trump, który chce wyprowadzić Stany Zjednoczone z porozumień z, kon- z konwencji paryskiej, który chce odblokować wszystkie możliwe projekty energetyczne, gazu, ropy z łupków, chce eksportować również te surowce energetyczne w świat. To będzie oznaczało, że Europa stanie się jeszcze mniej konkurencyjna, zarówno względem Azji, jak i względem Stanów Zjednoczonych. To będzie oznaczało ucieczkę, kolejną ucieczkę miejsc pracy z Europy w kierunku tych kontynentów, większe bezrobocie, więc nie dziwi mnie, że pani premier tak dużego kraju, jakim są Włochy, mówi o tym. Mam nadzieję, że będziemy w stanie wewnątrz Parlamentu Europejskiego skutecznie rozmontowywać te najbardziej absurdalne decyzje Zielonego Ładu.
Kiedy formalnie Mateusz Morawiecki zostanie szefem europejskich konserwatystów reformatorów?
To jest kwestia najbliższych dni. Mam teraz okres oczywiście świąteczny, ale po tej decyzji, po tej deklaracji pani premier Meloni sprawa jest już przesądzona.
No to ostatnie pytanie. Giorgia Meloni pytana w wywiadzie o to, co konserwatyści, czy co ta Partia Zdrowego Rozsądku powinna robić, żeby wygrywać wybory, wybory yy, powiedziała bez większego zastanowienia: być odważnym.
Meloni udowodniła w trakcie swojej kariery politycznej, że jest odważną kobietą, niewielką posturą, ale bardzo wielką, dużą duchem i powinniśmy brać przykład z, z jej zwycięstw. Mam nadzieję, że to też natchnie nas przed bardzo ważną kampanią prezydencką w przyszłym roku w Polsce.
A jak oceniacie ją w tej chwili?
Kampanię czy...
Prekampanię, bo mówię o prekampanii, tak. No, bo Giorgi Meloni rozmawialiśmy o prekampanię prezydencką.
Myślę, że ten start jest najlepszym startem w wyborach prezydenckich, który ja pamiętam. Nie spodziewałem się aż tak dużych tłumów, takich emocji, które wzbudzi pan doktor Nawrocki, który przecież jest osobą nową na, w tej wielkiej polityce. I jestem optymistą. Badania, które są po pierwszych dwóch, trzech tygodniach, wskazują jednoznacznie bardzo silny te, trend wzrostowy i porównując te wyniki do wyników pana prezydenta Andrzeja Dudy dziesięć lat temu, Karol Nawrocki ma to poparcie znacznie wyższe niż prezydent, który te wybory wygrał dziesięć lat temu, ku zaskoczeniu wszystkich, więc nie dziwi mnie, że Tusk w tej chwili wpadł w panikę.
A czy pańskim zdaniem Rafał Trzaskowski będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej w wyborach?
Koalicja Obywatelska ma tradycję podmianek. Pięć lat temu zapewniali do końca, że nie zmienią Kidawy Błońskiej, a wystartował Rafał Trzaskowski. Ten start Trzaskowskiego nie jest najlepszy, ale to już trzeba pytać polityków Platformy, czy Donald Tusk sam osobiście na przykład może wystartować w tym wyścigu ostatecznie.
Adam Bielan, Prawo i Sprawiedliwość, Europejscy Konserwatyści, Reformatorzy, dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
A my wracamy za parę chwil. To jest program Michał Rachoń. Jedziemy. Jesteśmy w Domu Wolnego Słowa.